Hejka, kochani, słuchajcie, dzisiaj będę chciała Wam pokazać, jak wykonać taką prostą i super przydatną e, torbę zrobioną na szydełku, oczywiście z naszych kwadratów. Jak dobrze zobaczycie, to ta torba to jest dokładnie nasza spódnica, którą robiliśmy wcześniej. Ja ją po prostu przerobiłam na torbę. Chcę Wam pokazać e, też e, wiele kombinacji różnych i, i co można zrobić z takich prostych kwadratów. Tak naprawdę ze spódnicy można przeskoczyć na, na torbę. Także takie rzeczy będę chciała Wam też pokazywać. Słuchajcie, torba jest oczywiście mega, mega prosta w wykonaniu. Ja mam oczywiście osiemnaście kwadratów. Tutaj jest przód, tutaj jest tył. Tutaj ona tak wygląda, jest zszyta w ten sposób. Po bokach jest zszyta w taki sam sposób jak spódnica. Na górze ma półsłupki i ramiona. Ok? Tak ona, tak ona wygląda. Słuchajcie, także odsyłam Was do filmu, gdzie pokazuję Wam, jak wykonać taki kwadrat. Wy robicie osiemnaście kwadratów. Odsyłam Was również do filmu, gdzie pokazuję Wam, jak zrobić spódnicę. Tam pokazuję początek tutaj, jak zszyć te boki. Pokazuję to również i w tym filmie, ale jeżeli będziecie mieli problem, to zawsze możecie się cofnąć tam, tam jest troszeczkę bardziej to szczegółowo opisane, a tutaj już pokazuję Wam całą resztę, czyli całą górę, ramiona, no i oczywiście dół. Słuchajcie, całość, tak na szybko jeszcze Wam powiem, korzystam cały czas z włóczki Paris od Dropsa, u mnie tak wygląda, są dosłownie końcówki włóczki i oczywiście szydełko pięć milimetrów. Pamiętajcie, że wszystkie przydatne linki, informacje znajdziecie w opisie do tego filmu. Także zabieramy się do pracy. Ok, słuchajcie, zanim zaczniemy, zrobimy sobie małe podsumowanie. Czyli słuchajcie, mamy osiemnaście kwadratów. Ok, tutaj mamy ich dziewięć, z drugiej strony również dziewięć. E, I teraz tak, tak jak robiliśmy spódnicę, czyli tutaj zrobiliśmy sobie słupki, później zszyliśmy ten bok. Jesteśmy, zobaczcie, tutaj jest moja nitka, ja zaraz będę nią pracowała. Tutaj jest moja nitka. Będziemy robić półsłupki na górze. Znowu zrobimy sobie słupki, aby było tak samo e, z dwóch stron. Zrobimy sobie słupki, zszyjemy tutaj i z drugiej strony będziemy robić półsłupki i będziemy jechać dookoła e, górę naszej torby. Dół będziemy zszywać, także tutaj jest nasz dół, który zszyjemy. E, tak więc słuchajcie, ja zaczynam e, najpierw tą stronę. Zszyciem, zszycie zostawię sobie, szycie zostawię sobie na sam koniec. Także zrobię sobie tutaj e, tę, tę stronę, tutaj robimy sobie półsłupki, tutaj będziemy zszywać. Wszystko Wam teraz e, pokażę. Mam nadzieję, że macie już wszystkie swoje kwadraty i zabieramy się, słuchajcie, do pracy. Dobra.
Czyli tak jak Wam mówiłam, tutaj bok to były, były słupki, ok? Tutaj zszyliśmy i chodzi o to, żeby też nie tracić naszej, naszej nitki, żeby po prostu jej nie ucinać, to jedziemy sobie dalej. Dobra, słuchajcie, tutaj był nasz koniec. Zostało zrobione jedno oczko do góry, czyli jedno oczko łańcuszka. I teraz robimy sobie dwa, słuchajcie, półsłupki tutaj w, tej, w tym naszym rogu. Jak robimy półsłupki? Półsłupek robimy tak, że nie zawijamy, bo normalnie jak robimy słupek, to zawijamy nitkę i dopiero wtedy e, przeciągamy przez dziurkę. Tutaj robimy tak, że w, wkłuwamy się od razu szydełkiem tutaj w dziurkę i przeciągamy nitkę. Mamy dwa oczka na szydełku i przeciągamy przez te dwa oczka. I znowu robimy znowu w tej samej, w tym samym miejscu nasz półsłupek i później jedziemy już sobie dalej w naszych oczkach, wszędzie nasze półsłupeczki w ten sposób. Słuchajcie, robimy te półsłupki do końca, do końca tego boku oczywiście. Czyli tutaj do końca, tutaj. Ok, zrobiłam tutaj do końca te moje półsłupki. Robię sobie, słuchajcie, w rogu oczywiście dwa półsłupki. Zrobię sobie jedno oczko łańcuszka, dwa półsłupki, czyli jestem już z drugiej strony, czyli zobaczcie, tutaj zakręciliśmy i będziemy teraz tutaj. I od razu rozpoczynamy nasze słupki. Ja nawet nie robię oczek łańcuszka, tylko od razu wkłuwam się i robię moje słupki. Mam nadzieję, że to, co robimy, jest w miarę jasne i wszystko tutaj widać. Dobra, słuchajcie, robimy sobie słupeczki cały ten bok, cały ten bok, a później będziemy zszywać sobie bok i będziemy już pracować tylko górę i na samym końcu zrobimy ramionczka, nie ramionczka, tylko ramiona naszej torby i zszyjemy dół. No i zobaczcie, ja sobie, słuchajcie, Wam podsumuję, co tutaj zrobiliśmy, czyli rozpoczęliśmy, znaczy to już było zrobione na poprzednim filmie, czyli słupki robiliśmy z tej strony tu, później zszyliśmy, zrobiliśmy pół słupkami, pojechaliśmy sobie na tą stronę, tutaj słupkami, teraz będziemy zszywać ten bok, z drugiej strony będziemy robić pół słupki i będziemy pracować dookoła. Dobra, ja sobie to tak jakoś ustawię.
Ja oczywiście pokazuję Wam w osobnym filmie, jak się zszywa, jak zszywać tutaj, ale pokażę Wam oczywiście jeszcze raz wszystko. Dobra. I teraz tak. Słuchajcie, bardzo ważna rzecz jest taka, że nitka znajduje się tutaj pomiędzy naszymi kwadratami, ok? I tutaj mamy nasze oczko. I teraz słuchajcie, wkłuwamy się w to oczko tutaj i przeciągamy naszą nitkę. I teraz słuchajcie, tutaj mamy dwa oczka. Znaczy, tu mamy nasze oczko, tak wygląda nasze oczko. Tu jak się wkłuwamy, tutaj jest nasze oczko i mamy łańcuszek na górze. A my będziemy się wkłuwać tutaj w tą dolną nitkę. Mam nadzieję, że to widać. Ok. I teraz tak, wkłuwamy się, zobaczcie, tutaj w tą dolną nitkę. Teraz wkłuwamy się tutaj w tą dolną nitkę i przeciągamy nitkę przez te wszystkie oczka. I jedziemy dalej. Tutaj i tutaj. No i coś mi się... O, w ten sposób. Zawsze, słuchajcie, starajcie się e, nabierać te oczka, znaczy zaczynać z tutaj z tej prawej strony, będzie Wam łatwiej. I pamiętajcie, że nitka, która prowadzi do kłębka, jest zawsze pomiędzy naszymi kwadratami. Ok? I tak, słuchajcie, zszywamy sobie cały boczek. Tak to wygląda. Ok, tak to wygląda. Już zszyłam ten bok. Jestem tutaj. I teraz zobaczcie, tutaj mamy półsłupki zrobione, a my teraz jesteśmy z tej strony i z tej strony będziemy robić nasze półsłupki. Czyli tutaj mamy nasz koniec, ponieważ zszywaliśmy sobie nasz bok. Ok. I jedziemy od razu nasze półsłupeczki w ten sposób. I już teraz, słuchajcie, będziemy pracować dookoła tą górę półsłupkami. I tak naprawdę tutaj to też oczywiście od Was zależy, jak chcecie, aby ta góra wyglądała, czy chcecie, aby tutaj ta góra była szeroka, czy nie, czy jeden rząd Wam wystarczy, czy dwa, czy trzy, to tutaj od Was zależy. Ja jeszcze nie wiem, ile to, ile tych rzędów zrobię, na pewno na samym końcu Wam powiem. No i tak, słuchajcie, pracujemy sobie cały czas dookoła naszymi półsłupkami.
Słuchajcie, tutaj z tej, z tej strony, bo tak, zrobiłam te półsłupki tutaj już cały tył i tak jakby tutaj jestem na początku rzędu. I zobaczcie, tutaj jest taki schodek i w ogóle jest niefajnie, ale zobaczcie, wystarczy, że zrobimy to wszystko oczkiem ścisłym, czyli zobaczcie, szukamy sobie tutaj naszego pierwszego oczka, niech to będzie tutaj, wkłuwam się i przeciągam nitkę przez te dwa oczka równocześnie i zobaczcie, już wszystko jest ok. I jadę sobie dalej moje półsłupeczki dookoła, tak jak Wam powiedziałam, górę robimy już cały czas dookoła. Ok, słuchajcie, tak to wygląda. Ja już zrobiłam sobie parę rzędów, dokładnie jest ich cztery i tutaj już rozpoczęłam piąty rząd. I będziemy robić, słuchajcie, nasze e, ucha e, do torby, e, czyli nasze ramiona. E, I będziemy robić to w bardzo prosty sposób, czyli słuchajcie, dojeżdżamy sobie tak trochę za połową, ok. I, i słuchajcie, obracam sobie moją robótkę, ok. Robię oczko do góry i robię, słuchajcie, półsłupki z tej strony, czyli robię raz, dwa, trzy, cztery. Myślę, że cztery wystarczą. Robię oczko do góry, obracam. Nie w tą stronę, w drugą. No to może bez. Obracam sobie, robię oczko. I tutaj, z drugiej strony. Raz, dwa, trzy i cztery. Czyli cztery oczka, słuchajcie, przeznaczam na moje ramię. I tak, słuchajcie, sobie pracuję w jedną i w drugą stronę przez te, e, przez te cztery oczka. A czemu mi się tutaj tak ciasno zrobiło strasznie? Ok, przez te cztery oczka, słuchajcie. Zobaczcie, tak to wygląda. Tak to wygląda. I tak, słuchajcie, pracujemy tak długo, jak potrzebujemy. Ja będę robiła dwa takie ramiona, czyli jedno zrobię tutaj, dotąd gdzieś, a później drugie zrobię z drugiej strony. Czyli najpierw robię to na długość, jaką potrzebuję, później to sobie tutaj połączymy i z drugiej strony zrobimy drugie.
Ok, tak to wygląda, słuchajcie. Ja już mam moje ramię dosyć długie. Powiem Wam, ile tutaj mi tego wszystkiego wyszło. Ja mam tak czterdzieści cztery i pół centymetra. Wy oczywiście robicie sobie takie ramię, jakie potrzebujecie. Ja zrobiłam właśnie takie i teraz zobaczcie, co robimy. Tutaj sobie je tak fajnie składamy. Ok. Dobra. I tu mniej więcej w tym samym miejscu, co z tej strony, szukamy sobie tak tego miejsca mniej więcej. Niech to będzie tutaj. Słuchajcie, zobaczcie, ja będę to zszywała, czyli wkłuwam się tutaj pod tą dolną nitkę. Ok. I przeciągam nitkę przez te dwa oczka. I robię moje zszywanie, które już znacie. Czyli nitka jest pomiędzy. Tutaj sobie szukam mojego oczka tego dolnego i przeciągam w ten sposób. I tak zszywam, słuchajcie, moje ramię. Jeszcze tutaj jedno oczko. Dobra. Zszyte. I my jedziemy sobie dalej półsłupeczkami. Słuchajcie. No zobaczcie, tak to wygląda. My jedziemy sobie półsłupeczkami na drugą stronę i w tym samym miejscu, w tym samym momencie, tylko po drugiej stronie, będziemy robić, słuchajcie, drugie ramię. Ok, czyli ja sobie dojeżdżam tutaj mniej więcej tak, nie do połowy, tylko gdzieś tak za połowę tego jednego kwadraciku. W ten sposób jeszcze może parę oczek. Ok, tutaj jestem w połowie mniej więcej, nie jestem w połowie, tylko jestem troszeczkę dalej, ponieważ obracam sobie moją robótkę.
I robię cztery oczka, czyli dokładnie to, co wtedy. Raz, dwa, trzy, cztery. Obracam i znowu. Tak to wygląda. I robimy dokładnie to samo, co z tamtej strony, takie samo, e, takie samo ramię, na taką samą długość. Zobaczcie, ja już zrobiłam drugie ramię, już je nawet przyszyłam i tutaj chcę Wam tylko pokazać, że trzeba wyciągnąć, słuchajcie, tutaj to oczko. Ucinamy naszą nitkę i przeciągamy tutaj przez to właśnie oczko i tyle. Później ją trzeba tutaj e, tylko schować, zabezpieczyć i gotowe. Dobra, słuchajcie. Jeżeli chodzi o naszą torbę, góra już jest gotowa. Został nam tylko dół. Trzeba go tylko, słuchajcie, tutaj zszyć. Zszywanie już potraficie. Ja to tak sobie tutaj złożę. Zszyję tutaj wzdłuż i torba nasza będzie gotowa. No i zobaczcie, słuchajcie, ja już skończyłam moją torbę. Zszyłam ją tutaj na dole. Tak to wygląda. Na górze ma ramionka. Bardzo fajnie wygląda. Muszę Wam powiedzieć, że świetnie wyszła. No, jestem bardzo ciekawa, co Wy o tym myślicie, jak wyszły Wasze torby. Absolutnie i koniecznie dajcie mi znać. Dajcie mi znać, co myślicie o tym tutorialu, czy był dla Was zrozumiały, bo to też jest dla mnie ważne. Mam nadzieję, że nie był za bardzo pogmatwany. Także dajcie mi koniecznie znać. Pozdrawiam Was. Hejka.